Czym tak naprawdę jest prompt? Tutaj jakby kilka słów o tym i o tym po prostu, jak my się mamy z naszym, z naszą sztuczną inteligencją w naszym komputerze komunikować. Generalnie zasada jest taka, że im prościej, tym lepiej i, i za chwilę też powiemy sobie o kilku zasadach dotyczących składni, gdyby języka, którym się będziemy porozumiewać w tym wypadku z silnikiem Stable Diffusion, ponieważ inaczej byśmy się porozumiewali trochę na przykład, nie wiem, z, chociażby z czatem G P T albo z jakimkolwiek innym silnikiem sztucznej inteligencji, który nie bazuje na Stable Diffusion. Tak jak tutaj mogą Państwo sobie doczytać, ja nie chciałbym też gdyby tego powtarzać, a te zasady za chwilę będziemy sobie i tak i tak omawiać. Więc w skrócie, krótki opis, żeby po prostu sztuczna inteligencja wiedziała, co dokładnie chcemy i jak to chcemy po prostu pokazać. Krótki to znowu nie znaczy aż tak krótki, a mianowicie sztuczna inteligencja też nie umie czytać w naszych myślach, w związku z tym, tak jak widzimy tu po lewej stronie napisanie po prostu Modern House wygeneruje totalnie randomowy wynik, tak, który po prostu będzie na sto procent po prostu nie będzie tym, czego chcemy, tak, bo po prostu wygeneruje coś, co uważa za stosowne z, z taką ilością danych, którą wpisaliśmy. Natomiast już podawanie większej ilości informacji, co to ma być, z jakich materiałów, jak na przykład ma być umiejscowione, co ma zawierać, jakby te wszystkie informacje pomogą sztucznej inteligencji wygenerować obraz, który będzie jak najbardziej zbliżony do tego, co byśmy chcieli oczywiście uzyskać. Teraz tak, jeszcze na chwilkę wróćmy do parametrów, które mamy tutaj w naszym oknie naszego A I Visualizera, a mianowicie te trzy suwaczki, które tutaj widzimy. Pokazuję tutaj teraz w tym oknie po prawej, czyli Shape Fidelity, Iterations oraz Prompt Strength. To są rzeczy, które trochę nas odciążają w przypadku pisania promptów. My nie wszystko zawsze musimy tutaj dopisywać dzięki temu, ale one też jak gdyby rządzą się swoimi prawami, tak? I o ile Shape Fidelity ma nam pomóc, jak gdyby właśnie to dzięki tylko temu suwakowi wygenerować bardziej widok zbliżony do tego, co wpiszemy do promptu, albo co będzie pokazane w naszej geometrii z Archicada, lub nie. I, i w zależności od tego oczywiście im bardziej podkręcimy tą wartość, tym będą to e, widoki zbliżone bardziej do tego, co mamy w naszym pliku. Im damy mniejszą wartość, to sztuczna inteligencja będzie robiła po prostu różne dziwne rzeczy. Z czego również oczywiście mogą wyjść bardzo fajne wizualizacje, które mogą nas albo na przykład naszego inwestora zainspirować do wielu rzeczy. Iterations, czyli iteracje, to jest ilość jakby obliczeń, które nasza sztuczna inteligencja, nasz silnik będzie sobie generował. Im ta wartość jest wyższa, tym oczywiście ten wynik będzie lepszy, będzie miał lepszą rozdzielczość, będzie bardziej dokładny. Im jest niższa, tym oczywiście te rysuneczki będą coraz gorsze. Wrócę na chwilę do tych widoczków, które tu były na początku, ponieważ tutaj gdyby to, to dobrze widać, tak? Ten obrazek w lewym górnym rogu, on właśnie był wykonany przy bardzo małej ilości iteracji oraz niskiej rozdzielczości, po prostu przez co został wygenerowany jako po prostu prawie że obrazek, który by narysowało dziecko, tak? Obrazki tutaj już w, dol-, w prawym dolnym rogu już były generowane w tych wyższych ustawieniach, dzięki czemu mm, no, gdyby wizualizacja już jest bardziej fotorealistyczna. I ostatnie ustawienie, czyli prompt strength, które mm, no, jakby odnosi się do tego właśnie, jak bardzo nasz silnik sztucznej inteligencji będzie się odnosił do naszego promptu. Choć może go trzymać bardziej, w związku z tym wtedy na przykład, nie wiem, jeśli wpiszemy, że wszystkie ściany mają być z drewna, to te wszystkie ściany będą z drewna, a jeśli się będzie tego trzymała trochę mniej, no to wtedy automatycznie jakby te ściany będą się bardziej mieszać i będą po prostu wyglądały różnie. No dobrze, ale przejdźmy w takim razie teraz do jakby samego budowania promptu, jakby z czego on się powinien składać, żeby uzyskać jak najlepsze efekty. No, tak jak tutaj widzimy, jakby jest przykład pewnego promptu, z którego korzystałem przy tworzeniu tej prezentacji i za chwilę pokażę, jakie uzyskałem z niego efekty. I on się składa z tych wszystkich punktów, które tutaj mamy przygotowane z lewej strony, więc temat, jakby temat zawsze będzie niezbędny, przy czym musimy pamiętać o tym, że dodatek do Archicada, w którym się tutaj posługujemy, on już automatycznie ma wbudowany taki podstawowy prompt, że to będzie generowane, że będziemy generować budynek oraz że wizualizacja ma być fotorealistyczna. To oczywiście da się też modyfikować i zmieniać w sytuacji, jeśli Będziemy na przykład suwaczkiem prompt strength wymuszać na nim, żeby on generował po prostu bardziej rzeczy właśnie z naszego prompta. Wtedy jak gdyby możemy to trochę obejść. Kolejny punkt, który tutaj mamy, to jest medium i tutaj raczej będziemy używać właśnie materiałów, po prostu opisywać te materiały, z czego to ma być stworzone, tak? Więc właśnie na przykład, nie wiem, chociażby właśnie te betonowe ściany, szare okna i tak dalej, i tak dalej. Styl. To jest informacja dla sztucznej inteligencji, z czego ona by mogła korzystać. Więc na przykład jeśli tutaj jest wpisane Art Deco albo jakikolwiek inny, który sobie wymyślimy. I tu oczywiście jak gdyby już jest trochę zamieszania, bo mamy Modern House, a później mamy też Art Deco, więc to może wprowadzać zarówno ciekawe efekty, ale również trochę, troszeczkę też może sztuczną inteligencję wmieszać i te efekty będą niekoniecznie takie, jakie byśmy chcieli uzyskać, ale sobie za chwilę też będziemy testować. Więc styl nam też będzie jakby generował obrazy na przykład właśnie w konkretnych realiach, tak właśnie na przykład Art Deco. I kolejnym punktem to jest artysta, który jest bardzo jakby mocnym słowem kluczowym, bo możemy na przykład właśnie wrzucić nazwisko artysty i sztuczna inteligencja na podstawie dostępu do internetu, z której wcześniej korzystała, jakby może zaciągnąć po prostu styl danego artysty, tak? Więc to chociażby właśnie Andy Warhol na przykład, bądź jakikolwiek inny, którego sobie wymyślimy, który po prostu jest dostępny, jak gdyby jego twórczość po prostu jest dostępna w sieci. Kolejne, czyli strona W W W. Sztuczna inteligencja jakby również umie zaciągać sobie informacje z poszczególnych na przykład właśnie stron, tak jak tutaj mamy wpisane iStock, który nam pozwala ściągnąć bądź kupić zdjęcia różnego rodzaju. To możemy na przykład wrzucić, nie wiem, DeviantArt bądź jakiekolwiek inne medium, które znamy, które jest dostępne online i z którego po prostu ta sztuczna inteligencja również by mogła zaczerpnąć takie dane. Kolejny punkt, czyli rozdzielczość. Tak jak powiedziałem wcześniej, tak, dodatek A I Visualizer już automatycznie gdyby wymusza na, na sztucznej inteligencji, żeby to były wizualizacje fotorealistyczne, ale dopisywanie tutaj chociażby właśnie tego słowa Bądź tutaj cyferki oraz literki osiem K, bądź Full H D lub jakikolwiek tego typu słów, pozwoli nam jakby wymusić na sztucznej inteligencji jeszcze bardziej wysoką rozdzielczość, dzięki czemu te wizualizacje będą po prostu bardziej szczegółowe. Nawet nie tyle w osiem K, bo tego też nie jesteśmy tu na razie w stanie uzyskać, ale wpisanie tego słowa naprawdę pozwoli nam uzyskać trochę lepszy efekt, jeśli chodzi o wygląd jak gdyby samego zdjęcia. Dodatkowe szczegóły to są rzeczy, które jakby, którymi możemy właśnie do, jakby dopowiadać kolejne aspekty naszej wizualizacji. W tym wypadku użyłem słowa organic, które po prostu ma nadać taki bardziej miękki, naturalny wygląd mojej wizualizacji. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejny efekt to jest kolor. Tutaj użyłem słowa neon, ale tu możemy dodać dowolny kolor, który nam przyjdzie do głowy, tak, czyli silver, black, yellow, cokolwiek, dzięki czemu no, ten kolor będzie bardziej używany przez silnik, dzięki czemu uzyskamy lepsze, jakby bardziej kolorowe te obrazki. Tutaj znowu wrócę na chwilę do obrazków z pierwszego slajdu. Ten taki bardzo różowy, który widzimy na, w centrum, to właśnie był na przykład użyty ze słowem pink, który bardzo mocno wymusił na sztucznej inteligencji użycie koloru różowego. Tak po prostu, żeby zobaczyć, jak to działa. I ostatni podpunkt, czyli oświetlenie, w którym to możemy zawrzeć właśnie informację dotyczącą światła. Czy to ma być poranek, południe, albo zachód słońca, czy tak jak tu na przykład zużyty słowa God rays, czyli po prostu promienie słoneczne, które będą przenikały przez chmury, bo tak gdyby się tak nazywa, i też daje właśnie ciekawe efekty, tak? Więc to tak w skrócie generalnie nam mówi o tym po prostu, jak ma wyglądać składnia naszego promptu i jakie elementy powinien zawierać, żeby uzyskać jakiś pożądany efekt. Oczywiście my możemy mnożyć słowa w danym punkcie, a na przykład pomijać niektóre, bo na przykład nie chcemy dopisać żadnego artysty ani stylu, bo chcemy zobaczyć, co sztuczna inteligencja wymyśli sama. Więc jakby to nie jest obligatoryjne, natomiast temat oczywiście musi być zawsze. Kilka przykładów właśnie rozłożenia tego promptu na kawałki, to co powiedziałem chwilkę wcześniej i efekty, które były generowane właśnie na podstawie tego.
Te obrazki nie wszystkie korzystały z całego promptu, dlatego też dla niektórych, tak jak tu widzimy na przykład na tym ostatnim, mamy słońce w zachodzie, te code race'y nie bardzo wyszły, ale na, na przykład w tych pierwszych wizualizacjach tego efektu nie ma, bo on po prostu nie był dodany, tak? Natomiast widzimy, że jest też było dodane w pewnym momencie słowo orange, dlatego na przykład tutaj właśnie doszło dużo więcej pomarańczu i to tak po prostu się wykształca dalej, tak? W zależności od tego, po prostu, jak bardzo będziemy te prompty sobie tutaj modyfikować.